Cześć obsrańce.
Siema debile.
Chciałem wam powiedzieć, że debil, jak przejebie jeszcze jeden mecz, to ma szansę tylko już zremisować.
Myk.
Oj, to przejebałem rzeczywiście. Debilu, czemu ten hejs nie obija?
Mych! Aha, zajebiście, i co ja mam dać na to?
Gówno. O kurwa. Się nie spodziewałem tego. O kurwa.
Ja to przyjebiesz, nie obronię przed tym.
Ja te szkieletki jeszcze zapomniałem o tym.
Bo jakoś się obroniłem.
Ja mam teraz przejebane.
Dobrze.
Wypierdalaj. Ja pierdolę. To jest żart?
Dobrze. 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 <laughs> Tak jest.
No i chuj.
Dobrze.
Już po grze, no kurwa, ja nie miałem, ja miałem za drogi deck w ogóle, kurwa, na wszystko w piździe.
Dobra.
I chuj, nawet już nie zdążę nic puścić.
<laughs> Serio?
No.